Witam, nazywam się Kacper Winikorta, jestem właścicielem cieszanowskiego Trabanta. Jak co roku przyjechaliśmy, także i w tym naszym Trabantem. Uważamy, że festiwal Cieszanów Rock jest jednym z najlepszych festiwali, dlatego co roku go wspieramy, reklamujemy, wszędzie pochwalamy. Najlepszym przykładem są ci ludzie, którzy się tutaj zebrali. Uważamy, że ten festiwal ma taką moc jak stare, dobre, prawdziwe festiwale rockowe. Zapraszam, co roku polecam i mam nadzieję, że w przyszłym roku się zobaczymy wszyscy.
Hej, jesteśmy Ewelina i Martyna, przyjechałyśmy z Rzeszowa. Ogólnie pierwszy raz jesteśmy na festiwalu, który trwa 4 dni. Pierwszy raz jesteśmy na polu namiotowym. Ja bywałam wcześniej na festiwalach, byłam jeszcze jak był Breakout wcześniej. Zawsze mi się podobało, byłam dzień albo dwa i właśnie nigdy nie miałam okazji być na polu namiotowym. Ale jak się okazało, warto tu przyjechać, ponieważ jest dużo, dużo znajomych można spotkać, z których od dawna nie miało się kontaktu i poznać wielu, wielu nowych ludzi ciekawych z całej Polski.
I nowych. <laughs>
Co się okazało, nawet z nadmorza przyjeżdżają do nas ludzie, więc to są w sumie nasze strony, bo przyjechaliśmy z Rzeszowa, ale pochodzimy spod Tomaszowa, więc mamy blisko. I właśnie aż dziwne, że wcześniej się nie wybrałyśmy tutaj i na pewno w przyszłości będziemy przyjeżdżać.
Rudy się żeni, ja nie wierzę, piwa słucha banda i lubi się bić. Rudy się żeni. Rudy.